Szczęść Boże. Witam Was w kolejnym nagraniu. To nagranie, tak jak Wam już zapowiadałem, będzie dotyczyło wartości bezwzględnej. Zacznę od takiej małej powtórki, od definicji, od takich podstawowych jej własności, żeby później przejść do rzeczy trochę bardziej zaawansowanych. Pamiętacie, jak mówiłem Wam na lekcjach, że wartość bezwzględna z liczby możemy ją interpretować jako odległość tej liczby od zera na osi liczbowej. Ja 0 napisałem, bo mówiłem o odległości od zera. Czyli wartość bezwzględna z piątki i minus piątki jest taka sama, wynosi 5. Czyli tutaj zawsze para liczb przeciwnych będzie mieć jednakową wartość bezwzględną. Natomiast definicja, proszę Państwa, jaka jest wartości bezwzględnej. Zobaczcie, ogólnie moduł x, pozwólcie, że będę mówił zamiast wartość bezwzględna moduł, definiujemy to, że jest to x, gdy wyciągamy moduł z liczb nieujemnych, lub jest to minus x, gdy wyciągamy moduł z liczby ujemnej. No i oczywiście tutaj zobaczcie, jakby to działało na przykładzie minus piątki. No mamy pod modułem liczbę ujemną, czyli moduł z niej to jest minus minus 5, czyli liczba przeciwna do niej, czyli piątka. Oczywiście ta definicja lepiej sprawdzi się w sytuacjach takich, gdybyśmy mieli na przykład moduł z 3 minus pi, czyli moduł z liczby niewymiernej zapisanej jako różnica wymiernej i niewymiernej. I tu, proszę Państwa, nie da się tego działania pod modułem wyliczyć dokładnie, więc musimy jakoś obejść to, tak? Bo gdybyśmy mieli tak, moduł z 3 minus 5, no to 3 minus 5 to jest minus 2, czyli mamy moduł z minus 2, a to jest równe 2. Natomiast w tej sytuacji wyżej nie jesteśmy w stanie czegoś takiego zrobić, jak tutaj niżej. No i co wtedy się robiło? Mam nadzieję, że pamiętacie z lekcji. Ustalamy przede wszystkim, czy mamy do czynienia z liczbą dodatnią czy ujemną. Tu mamy liczbę ujemną, dlatego że pi jest większe od trójki. Więc stosujemy definicję wersję drugą, czyli to będzie liczba przeciwna do tej, która była pod modułem. A to powoduje, że zmieniamy znaki.
w działaniu. Oczywiście można sobie zapisać, że to jest po prostu pi minus 3. Podobnie rzecz by się miała, na przykład gdybyśmy mieli 2 pierwiastki z 3 minus 3 pierwiastki z 5. No to tu, proszę Państwa, myślę, że od razu widać, że też mamy do czynienia z liczbą ujemną pod modułem. Dlaczego? Dlatego, że pierwiastek z 5 jest większy od pierwiastka z 3, a trójka jest większa od dwójki, czyli mamy iloczyn tutaj liczb parami, gdzie w jednej parze obie liczby są większe od liczb w drugiej parze. I znowu będzie to liczba przeciwna do tej, która jest pod modułem. Zatem mamy minus 2 pierwiastki z 3 plus 3 pierwiastki z 5. No i pamiętacie, myślę też, takie proste równania, gdy rozwiązywaliśmy moduł z x na przykład równa się 4, moduł z 1 drugiej x równa się 10 i tak dalej. Więc proszę Państwa, tutaj proszę sobie przypomnieć. Nawet, słuchajcie, pokazywałem Wam sytuację, gdzie mieliśmy na przykład coś takiego, moduł z x minus 5 równa się 3, no to tu już pozwolicie, że Wam to odświeżę, czyli co to znaczy? To znaczy, że my tam pod modułem musimy mieć trójkę lub minus trójkę. Dlaczego? Bo z trójki lub minus trójki moduł wynosi 3, czyli z jednego równania robią się nam 2 i pierwsze równanie daje nam jako rozwiązanie ósemkę, a drugie daje nam jako przepraszam, tutaj miało być minus 5, a drugie rozwiązanie daje nam dwójkę. Oczywiście tutaj mogą być przeróżne konfiguracje, bo może być, proszę Państwa, nawet coś takiego. 2x kwadrat minus 4x plus 1 i moduł z tego równa się na przykład 3. Czyli tu, proszę Państwa, co się dzieje? No, mamy zrobić z tego dwa równania, gdzie jedno powinno nam dać trójkę lub w drugiej sytuacji lewa strona taka sama, a prawa strona powinna być minus trójką. Także tu, proszę Państwa, proszę o tym pamiętać. Natomiast jakie tutaj są pułapki? Gdyby było coś takiego, moduł z 3x równa się 0. No to tu, proszę Państwa, jest jedno rozwiązanie, bo jedyną liczbą o module 0 jest 0. Natomiast gdyby Gdybyście zobaczyli coś takiego, brak rozwiązań. Dlaczego? Dlatego, że z definicji modułu nie przyjmuje on wartości ujemnych. No i właśnie, proszę Państwa, tutaj kilka takich rzeczy do zapamiętania. Mianowicie, rzecz pierwsza. Moduł z x jest zawsze większy lub równy od zera, czyli nigdy nie jest liczbą ujemną. Druga rzecz. Jeżeli mamy moduł sumy dwóch liczb, to niestety tu, proszę Państwa, nie mamy rozdzielności, czyli nie jest to równe moduł z x plus moduł z y. Byłoby to równe, ale tylko w szczególnych przypadkach. Natomiast ogólnie, proszę Państwa, mamy coś takiego, że moduł z x plus y jest mniejszy lub równy modułowi z x plus modułowi z y. Czyli zwróćcie uwagę, że to, co napisałem teraz poniżej, jest prawdziwe zawsze i ten warunek dopuszcza równość, czyli to, co Wam napisałem wyżej. W szczególnych przypadkach tak, ta równość może zajść. I trzecia rzecz, proszę Państwa, jeśli chodzi o iloczyn, czyli jeśli mamy moduł z x razy y, to tu na szczęście zachodzi równość jako moduł z x razy moduł z y. Do czego może przydać się, znaczy, proszę Państwa, może tak, druga własność. Druga własność, proszę Państwa, mogłaby Wam się przydać w zadaniach jakichś na dowodzenie. Chociaż powiem szczerze, nie widziałem do tej pory na maturze zadań na dowodzenie wykorzystujących ten warunek. To, proszę Państwa, na pewno będzie Wam potrzebne, gdy ktoś z Was poszedłby na studia techniczne. Tam na przedmiocie analiza matematyczna będziecie mieć na pewno sporo o modułach, sporo o metrykach i normach i to będzie, proszę Państwa, Wam potrzebne. To się nazywa warunkiem trójkąta, bo to, proszę Państwa, można by zinterpretować jako no, zależności pomiędzy bokami w trójkącie. Czyli jakby suma dwóch boków, czyli to jest ta prawa strona, musi być zawsze dłuższa od trzeciego boku. Trzeci bok reprezentuje moduł z x plus y. Natomiast trzeci warunek, proszę Państwa, on mówi nam, znaczy gdzie się może przydać. Załóżmy, mielibyśmy coś takiego. Moduł z minus 2x plus 10 równa się 7. I teraz tak, możemy sobie pod modułem wyłączyć minus dwójkę przed nawias i będziemy mieć x minus 5 I wtedy osobno możemy wyciągnąć moduł z minus jedynki, osobno z tego nawiasu, ale że ten nawias zostaje już sam pod modułem, to nie jest konieczne. No i tu, proszę Państwa, moduł z minus dwójki to jest 2, czyli tak wyglądałaby lewa strona takiego równania. To oczywiście, słuchajcie, przydaje się do właśnie uproszczenia pewnych równań później. Dobra, moi drodzy, proponuję Wam, żebyście sobie w tym momencie zatrzymali film i powtórzyli sobie przykłady z ćwiczenia pierwszego na stronie 87. Czyli w tym momencie proszę sobie zatrzymać film, ćwiczenie pierwsze, strona 87, zrobić sobie jakieś trzy przykłady. Ok? Dobra, mam nadzieję, że już Państwo są po pauzie. Natomiast co z nierównościami, moi drodzy? Nierównościami sprawa wyglądała tak, że gdy mieliśmy moduł z x większy lub równy a, to dostawaliśmy tutaj jako rozwiązanie sumę dwóch przedziałów od minus nieskończoności do a, suma od a do plus nieskończoności. Tutaj mamy domknięte nawiasy z racji słabej nierówności. Gdyby tu była silna nierówność, to tu mielibyśmy nawiasy otwarte. Oczywiście, czy tutaj a może być dowolne? No, proszę Państwa, a musi być przynajmniej 0. A w przypadku, no dobra, może nie będę wybiegał. Znaczy, generalnie, słuchajcie, jasne, że możecie zobaczyć taką nierówność, no ale tutaj rozwiązaniem są wszystkie rzeczywiste, bo każda rzeczywista ma moduł nieujemny, a każda nieujemna jest większa od minus trójki. Natomiast, żeby zapisać właśnie rozwiązanie takiej nierówności w postaci sumy tych dwóch przedziałów, no to a powinno być przynajmniej nieujemne. Nawet, proszę Państwa, dodatnie, bo gdy będzie 0, to mamy tutaj też cały zbiór liczb rzeczywistych. Natomiast jeżeli mamy nierówność w drugą stronę, czyli mniejsza od a, to tu tym razem mamy przedział ograniczony z dwóch stron, od minus a do a. Oczywiście znowu mówimy tutaj o a dodatnim, bo nawet gdybyśmy, proszę Państwa, wzięli tylko nieujemne, czyli a równe 0, no to moduł poniżej zera być nie może. Równe 0 tak, poniżej nie bardzo.
No i oczywiście znowu jak się to ma w przykładach, czyli moduł z x na przykład równy większy od 5, to są liczby z przedziału od minus nieskończoności do minus 5, a tu sorry, tutaj minusik miał być, przepraszam. Suma, oczywiście nawias otwarty, bo mamy silną nierówność, od 5 do plus nieskończoności. To jest tak zwane, proszę Państwa, ograniczenie dolne, bo moduł ma być większy od piątki, czyli piątka jest tutaj ograniczeniem dolnym dla tych modułów, więc mamy jakby wartość minimalną, którą mamy spełnić, nie mamy maksymalnej, dlatego lecimy w nieskończoności. Natomiast gdybyśmy mieli sytuację, gdzie moduł z x ma być mniejszy lub równy od 10, no to tu, proszę Państwa, możemy się jakby maksymalnie o 10 oddalić od zera, więc możemy sobie spacerować tylko od minus dziesiątki do dziesiątki, po osi liczbowej oczywiście. Natomiast jakby rzecz się miała w przypadku nierówności takiej. Moduł z 2x minus 5 większy od 3. No to tu, proszę Państwa, nie trzeba się przejmować tym, co jest pod modułem, tylko jakby <laughs> zastosować metodę paluszkową, to znaczy jakby wyobrazić sobie, że tam pod modułem nie ma działania, nie ma wyrażenia, tylko jest jedna literka. No i żeby tu jakby nie wprowadzać sobie kolizji oznaczeń, to powiedzmy, że tam jest y, czyli zamieniamy sobie to na y. No i teraz popatrzcie, mamy, aha, moduł z y ma być większy od 3. Aha, no to ten y musi należeć do przedziału minus nieskończoność minus 3 otwarty, bo silna nierówność, suma 3 plus nieskończoność. No dobra, ale jakie tu warunki, jakimi warunkami to opisać? Ano, proszę Państwa, y musi być poniżej minus trójki lub powyżej trójki. Czyli, proszę Państwa, to, co jest pod modułem, musi mieć wartość poniżej minus trójki lub wartość powyżej trójki. No i rozwiązujemy takie dwie nierówności. Tu będziemy mieć 2x mniejsze od 8. Wróć, przepraszam, 2. Tu będzie mieć 2x większe od 8. Tu nie było ósemki, jakby się ktoś pytał. Oczywiście spójnik lub. No i teraz pierwsza nierówność jest tak naprawdę równoważna nierówności x mniejsze od jedynki, druga x większe od czwórki. No i teraz mamy jaki przedział? Przedział od minus nieskończoności do jedynki otwarty, suma od czwórki do plus nieskończoności.
Natomiast gdyby nierówność była w drugą stronę, czyli mielibyśmy 4x plus 7 mniejsze od 2, no to wtedy 4x plus 7 musi należeć do przedziału minus 2 do 2. To znaczy, że 4x plus 7 musi być od dwójki mniejsze i tym razem, zwracam uwagę na spójnik, tym razem spójnik i jednocześnie 4x plus 7 musi być większe od minus dwójki. Więc 4x powinno być mniejsze od minus 5 i jednocześnie 4x powinno być większe od minus 9. Czyli x musi być mniejsze od minus 5 czwartych i x musi być większe od minus 9 czwartych. Więc jaki mamy przedział? Ano mamy przedział otwarty od minus 9 czwartych do minus 5 czwartych. I tu znowu, proszę Państwa, na to, czy mamy przedział obustronnie, znaczy tak, zbiór obustronnie ograniczony, czy nie, nie ma wpływu kierunek nierówności. Wróć. Na to ma wpływ kierunek nierówności, natomiast kierunek nierówności nie wpływa na rodzaj nawiasów. Na rodzaj nawiasów wpływa rodzaj nierówności, czy słaba, czy silna. Ale ja już to Wam tyle razy gderałem na ten temat, szczególnie przy nierównościach kwadratowych, także myślę, że wszyscy już pamiętają. Dobra, proszę Państwa, to byłoby tytułem wstępu. Natomiast oczywiście, gdyby ktoś z Was chciał sobie poćwiczyć, to proponuję, proszę Państwa, zadania ze strony 89 i zadania ze strony 90, wróć, nie 90, tylko 91. Tam, proszę Państwa, są też równania i nierówności. Przy czym jeśli chodzi o stronę 91, to ja sobie pozwolę tam zrobić po jednym przykładzie z każdego zadanka. Na stronie 91 macie w ćwiczeniu drugim takie klasyczne przykłady nierówności. Natomiast w zadaniu pierwszym już i w zadaniu drugim tam będą wymagały takich pewnych matematycznych trików te zadania. Zacznę od zadania pierwszego, strona 91. Weźmy podpunkt B.
Żeby to rozwiązać, moi drodzy, wystarczą Wam te wiadomości, które macie do tej pory. I teraz co robimy? Wyłączamy sobie pod każdym modułem czynnik przed nawias. Skąd mamy wiedzieć jaki? Ano najlepiej wyciągnąć maksymalnie. W pierwszym nawiasie, w pierwszym module to będzie dwójka, w nawiasie zostaje nam 2x plus 3, natomiast w drugim module to będzie trójka. No i w nawiasie zostaje nam 2x plus 3. Co dalej? Dwójkę i trójkę wyciągamy przed moduł, bo są to liczby dodatnie. Gdyby tu była minus dwójka, przed moduł wyciągnęlibyśmy i tak dwójkę. Korzystając z tego, co przed chwilą mówiłem, że moduł z iloczynu to iloczyn modułów. Czyli mamy tak, 2 razy moduł z 2x plus 3 dodać 3 moduły z 2x plus 3. To ma równać się 10. No i teraz co dalej? Ano po lewej stronie mamy razem 5 takich samych modułów z 2x plus 3. I 5 tych modułów ma wynosić 10. No to dzielimy stronami przez 5 i mamy, że moduł z 2x plus 3 równa się 2. No i teraz tak, moduł równy 2 jest z dwójki i moduł równy 2 jest z minus dwójki. Tu będziemy mieć 2x równe minus 1, a tu będziemy mieć 2x równe minus 5. Czyli nasze rozwiązania to minus pół i minus 5 drugich. I po zadaniu. W podpunkcie D, proszę Państwa, tam zwróćcie uwagę, że ja tam Wam dam tylko wskazówkę. Do pierwszego modułu minus x przez 2. Jasne, że można tam nic nie robić, ale ten minus, proszę Państwa, czyli moduł z minus x plus 2 jest taki sam jak z moduł z x plus 2. Czyli tego minusa można tu zlikwidować, bo de facto mamy moduł z minus 1 razy x przez 2. Czyli lepiej zostawić sobie taki moduł. Natomiast pozostałe moduły są już z konkretnych liczb, tylko z liczb niewymiernych.
No i tu, proszę Państwa, trzeba ustalić znak tej liczby i opuścić moduł, zmieniając znaki bądź nie zmieniając. Podobnie jest z pierwiastkiem z 2 minus 1 druga. Dobra. Ja teraz Wam pokażę z zadania drugiego. No niech będzie podpunkt C. No i tu będziemy na tym samym triku polegać. W pierwszym module, jak wyłączymy sobie dwójkę przed nawias, to można ją tak naprawdę od razu już sobie wyłączyć przed moduł i zostaje nam pod modułem x plus 2, dodać 1, mniejsze lub równe. Tutaj wyłączając trójkę przed nawias, możemy ją też od razu wyłączyć przed moduł, bo jest dodatnia. Mamy x plus 2 minus, tu też mamy x plus 2 i dodać 2. No i teraz, proszę Państwa, moduły traktujemy jako niewiadomą, resztę traktujemy jako liczbę, czyli można powiedzieć moduły na lewo, resztę na prawo. Czyli mamy tak, dwa moduły minus 3 moduły, to jest minus moduł. Zresztą, o, może tak, proszę Państwa, zobaczcie. Tu mamy dwa moduły z x plus 2, a tutaj jak wykonamy redukcję na tym, też mamy dwa moduły z x plus 2. I co się, proszę Państwa, okazuje? Że moduły się nam redukują kompletnie do zera. I co zostaje? 1 jest mniejsze lub równe od 2. No i co teraz? To znaczy, że dobrze rozwiązaliśmy, czy coś mamy błąd w rozwiązaniu? Rozwiązaliśmy bardzo dobrze. No i teraz pytanie, jak zinterpretować to rozwiązanie. No, proszę Państwa, czy to jest prawda, czy to jest fałsz? To jest oczywiście fałsz. Co to znaczy? Mamy sprzeczność. A skoro mamy sprzeczność, nie mamy rozwiązań. X należy do zbioru pustego. Gdyby tutaj wyszło nam odwrotnie, czyli takie coś, to z tego, to jest, proszę Państwa, prawda, czyli mamy tak zwaną tożsamość i gdyby coś takiego nam na końcu wyszło, mielibyśmy każdą liczbę rzeczywistą. Bo teraz zobaczcie, jakby te nierówności nie zależą od x, bo to, co jest pod modułami, te x-y, one nam się i tak by zredukowały. Ok, no to zadanie numer 3, tym razem podpunkt A.
Ok. Proszę Państwa, mamy pod pierwiastkiem wyrażenie, czyli jest, kurczę, niedobrze, bo jest pierwiastek, nie ma modułu. No ale nie jest tak całkiem źle, bo to wyrażenie pod pierwiastkiem to jest wzór skróconego mnożenia w wersji rozwiniętej, więc my go zwinmy. Mamy pod pierwiastkiem, proszę Państwa, x minus 5 do kwadratu. I tu proszę pamiętać, ja już to mówiłem kiedyś, że pierwiastek z x kwadrat to moduł z x, nie x. Oczywiście jest to równe x, gdy x byłby dodatni, natomiast ogólnie jest to moduł z x. Natomiast my tu nie wiemy, czy x minus 5 jest dodatnie czy ujemne, więc musimy zamienić to na moduł z x minus 5. Pamiętajcie o tym, bo to jest taka, no, często zastawiana pułapka na uczniów. Czy pamiętają o tym, czy nie. Więc ta nasza nierówność, oczywiście to nie ma znaczenia, czy byłoby to w równaniu, czy w nierówności. Więc teraz co dostajemy? Moduł z x minus 5, czyli to jest ten pierwiastek zamieniony, bo to jest de facto to samo, dodać dwa moduły z x minus 5 mają być mniejsze lub równe od 9. No to po lewej stronie mamy łącznie 3 moduły z x minus 5. To ma być mniejsze bądź równe od 9. Skracamy przez 3, czyli dzielimy stronami, czyli moduł z x minus 5 ma być mniejszy lub równy 3. Aha, no to x minus 5 musi być poniżej lub równy trójce i jednocześnie musi być większy lub równy minus trójce. Więc pierwsza nierówność, musimy mieć x poniżej ósemki, druga x powyżej plus dwójki, czyli rozwiązanie to przedział domknięty od 2 do 8. Proszę Państwa, jeżeli ktoś z Was czuje niedosyt, a powinniście czuć, bo ja Wam porozwiązywałem tak naprawdę tylko po jednym przykładzie, a to warto przećwiczyć. Oczywiście mam nadzieję, że w drugiej klasie pierwsze, co zrobicie, to właśnie uzupełnicie te tematy rozszerzone, które musieliśmy pominąć, ale jak macie chwilę, weźcie, poćwiczcie.
Nie wiem, słuchajcie, czy, bo jasna sprawa, że ja wiem, że niekoniecznie musicie wszystkie filmy obejrzeć. Ja też nie wiem, czy zdążę wszystkie Wam tematy ponagrywać, no ale zawsze to będzie ciut łatwiej. Tym bardziej, że, słuchajcie, tylko nie mówcie nikomu na razie, że doszły mnie pogłoski, że będziecie z panem Krausem mieć matematykę. No to wiecie, będzie okazja, że błyśniecie. Że kurczę, oni to już umieją, mimo że z Dąbkiem mieli. No. Dobra, proszę Państwa, natomiast zadanie czwarte, powiem wam szczerze, to wam się na maturę według mnie nie przyda, bo nie widziałem takich zadań. Chociaż może kiedyś tam jakieś takie właśnie smaczki Wam nagram. Dobra, słuchajcie, na razie w tym nagraniu będzie wszystko. Oczywiście do modułów będzie jeszcze drugie nagranie, w którym równania i nierówności będziemy rozwiązywać zupełnie inną metodą, korzystając nie z własności, a niestety z definicji wartości bezwzględnej. Na początku wydaje się to trochę zamotane, ale jak zapamiętacie pewną taką procedurę, którą się używa do tego rozwiązywania, to jest to dosyć łatwe, powiem Wam. Dobra, no to dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.